Cześć, witajcie. Jestem w takim dziwnym miejscu. Otóż gdy spotkałem z tatą tych chłopaków, tych ochotników straży pożarnej, powiedzieli mi, żebym się udał w pewne miejsce, no i mniej więcej chyba to właśnie miejsce jest tutaj. Powiedzieli, że to jest wodospad, żebym się udał na wodospad na rzece. No, taki sztuczny wodospad chyba. I tak, tutaj znajduje się coś takiego. Wygląda to na taki filtr rzeczny, który wyłapuje wszystkie śmieci. Tutaj właśnie widzę, jakby tymi grabiami ktoś oczyszczał go pewnie z tych liści wszystkich. Jest tu parę śmieci typu butelki, słoik, coś co pewnie się unosi na wodzie. Tak, tu też jeszcze jedna flaszka. No fajna rzecz do oczyszczania wody, taki przepust. Spróbuję tu zejść kawałek, żeby nie wpaść. O, tam następna butelka jakaś płynie. Natomiast tak to wygląda tutaj. No tu jest jakiś silnik, więc to wszystko tutaj chodzi. Pewnie tutaj te zęby zagrabiają tą wodę i wyciągają te śmieci, które tu się zatrzymają. Nawet nie wiedziałem, że takie coś tutaj istnieje. Natomiast z tej z drugiej strony jest jakaś budka. Słyszę, że tam też coś chodzi. Tutaj jest otwarta klapa, jest pełno wody. Ale jest tam jakiś silnik i pracuje. Spróbuję zejść, chociaż buty mam nieodpowiednie, ale muszę zejść. A tu są takie schodki zrobione, więc damy radę. Jestem po chorobie, więc jeszcze tak w miarę do końca nie kontaktuję jak trzeba. Ale nie mogłem się powstrzymać, żeby tu przyjść. Aha, tak to wygląda tutaj. Czyli ta woda prawdopodobnie już oczyszczona tutaj płynie sobie dalej. Wstępnie oczyszczona z tych grubszych śmieci. No co, idę po magnes i sobie połowię trochę. Ta woda płynie tam dalej. Tutaj też jest jakiś...
Nie wiem do końca, co tutaj, do czego to służy. Widać, że ta woda tutaj tędy płynęła kiedyś, teraz nie płynie. Może o ten wodospad im chodziło właśnie. Natomiast tutaj widzę mnóstwo śmieci w tej wodzie tutaj, takiej płytkiej dość. Ale tutaj widzę dużo, dużo butelek jakichś. Może tu jest też jakiś system oczyszczania i te wszystkie. No nic, nie wiem. Piękne miejsce. Mgła taka się unosi tutaj na niebie. Jest dość wcześnie, dopiero 8 godzina. No dobra, lecę po sprzęt. Oczywiście jestem ślepy, z drugiej strony są schodki i jest napisane, co tutaj się znajduje. Mała elektrownia wodna we wsi Dwikozy. No proszę bardzo. No tak, ale żeby przepływ wody był dobry, to musi tu być właśnie taki filtr. O, dużo liści. Dobra, rzucimy sobie magnes. Tutaj na razie. Tu nie będę rzucał, żeby mi się nie przyczepił magnes do tego urządzenia. Ale tutaj porzucam na razie. A, no i chodźmy jeszcze tu zobaczyć, co tu się dzieje. Bo tutaj mi się wydaje, że jest druga rzeka. Albo taki jeden z dopływów z odnóg tej Opatówki. Tam mi się wydaje, że to jest główna rzeka Opatówka. Natomiast tutaj poprowadzony jest taki jaz. Tak, no i wszystko jasne. Już rozkminiłem, o co chodzi. Tu jest główna rzeka. Stan wody nie jest taki duży, żeby ona przepłynęła tędy, więc cała woda płynie tym jazem tutaj, który napędza, który przepływa tutaj przez ten filtr i napędza tutaj maszyny, które produkują prąd. Elektrownia, mini elektrownia taka. A proszę bardzo. No, super. Super, że udało mi się to rozkminić. <laughs> No dobra. A tu co jest? A tu jest... A tam są skały. Tam są skarpy. Tak, tak, to jest urok właśnie tych miejsc. Dobra, dużo gadam. Niech będzie, że już rzucę sobie magnesem. Dobra, pierwszy rzut wykonam oczywiście tutaj.
Powiem wam, że i tam, i tutaj jest bardzo czysto. Nic nie złowiłem na razie metalowego oczywiście. I teraz pierwszy fant dopiero tutaj. Szprej taki. Postanowiłem wyłowić pewnego śmiecia, który tutaj sobie pływa. O, tak to działa. Hopla. <laughs> No, chyba trafiłem w końcu na odpowiednie miejsce. Otóż na logikę. Jeżeli tam przepływa przez jaz woda, to tutaj spływa wszystko to, co się zatrzymuje. Czyli wszystkie śmieci. A tam płynie już czysta woda i tam jest filtrowana i spływa sobie przez tę przepławkę tutaj. Więc tutaj na bank jest woda czyściutka. Chyba że ktoś przyszedł tu i specjalnie coś rzucił. A tutaj wszystko spływa i jest już pierwszy fant. Jest już pierwszy złom. I to jaki fajny. <laughs> Haha! Patrzcie. Młotek. Ale super. Widziałem, że coś złapałem, ale nie wiedziałem co. A jest to młotek. I to w takim stanie, że on nie pójdzie na złom. <laughs> Oczyszczę go, dokupię trzonek. Ale ekstra. <laughs> Haha. Już myślałem, że będę musiał zmieniać miejscówkę, ale to był pierwszy rzut tutaj i już taki fant. Dobra, lecimy dalej. O, tu jaka buteleczka jest. O, takie winczacho. No. Powiem wam, że ona może mieć z 20 lat. Bo jabłuszko sandomierskie, takie wino tanie, ma inny kształt butelek. Może kiedyś były takie. No nic. Jak coś znajdę, to wam pokażę. No i będę łowił oczywiście dalej. Jest coś. W końcu. No jest. Kawałek złomu. Okucie jakieś. Spoko. Wiecie co? Ja tu wejdę. Ja tu wejdę, bo jest płytko.
I sobie te rzeczy sam powyjmuję, skoro magnes ich nie może wyjąć. Patrzcie, jaka owłosiona butelka. Ła. Chyba żubrówka. <laughs> Dobra. Wychodzisz. Co dalej? Tutaj coś było ciekawego. Ciekawiło mnie to bardzo. Kurczę, nie wiem, co to jest. Ale na pewno nie metalowe. Hopla. Dobra, coś tutaj jest jeszcze. O, jest. Jak najbardziej. O, magii. Myślałem, że granat ręczny. <laughs> Hopla. O, tutaj. Całe cmentarzysko butelek. O, a, plastikowa. A tu co? O, tu jest coś ciekawego. Chodź tu. Chodź tu. Ła. Patrzcie na to. Po oleju jakimś. Nie wiem, czy dorzucę. Opla! A, doleciało. Tu mnie ciekawiło, myślałem, że to jakiś pręt. Aha, a to kijek. Kijek zostaje. Tu jest pręt, ale uwięziony w betonie. I butla po winczachu. Chyba jakiś cin-cin. O, pucha. Żubr. Biorę. Kolejny kawałek szkła. Hopla. Mhm. Znowu woda. Co tu dalej jest? Fajna rzeka. Czy to wąż? Nie. To patyk. Uff. Dobra, tutaj to porzucam jeszcze. Natomiast tutaj pochodzę jeszcze także do zobaczenia trochę później. O, jest złom.
Siemanko. Wypłynąłem już spod wody i udało mi się zdobyć w końcu coś metalowego. Jest taka blacha. Fajnie. Fajnie, bo mógłbym dzisiejszy odcinek nazwać Glass Fishing. Patrzcie, ile butelek. Trochę plastiku wyjąłem. Jedyny fancior taki to jest to, ale to jest nagroda za to, że tutaj przyjechałem, bo bardzo mnie cieszy ten fancik. Będę miał właśnie swój młotek w końcu. <laughs> Znaczy mam jeszcze tam gdzieś jakiś, ale taki swój złowiony, nie? Fajnie. No i trzecia rzecz to jest to. A, jeszcze kawałek puszki tam był wcześniej. Super. No, mamy jakiegoś fancika. O, puszka. Ała, poparzyłem se tyłek. A tu oset rośnie. Ała. <laughs> No jest jakiś fancik. To nie taka puszka zwykła. Nawet w miarę ciężkie. Całkiem, całkiem fajnie. Powiem wam, że stęskniłem się za wami, za terenem, za przyrodą. No, ale udało się w końcu wyjść na dwór, w teren. Dobra. Tutaj jeszcze porzucam trochę i idę tutaj na to rozwidlenie. Może być ciekawie. No, mam kolejny złom. O, i kapsel nawet. Także wszystko wraca do normy. Idzie kolejny fant. Dobrze. Już jest blisko. Hopla. No, co to jest? Wygląda jak taka mała butla gazowa. Może to jest mała butla gazowa. <laughs> To nie zmienia faktu, że spoko fancik. O, proszę. No, mam ekstra fant. Już wiem, co to jest. Niestety pękło. Ale już idzie do nas i wam pokażę. Opla, chodź tu. Chodź tu. Tak jest fragment jego tylko. Proszę bardzo. Otwórz się. O, jest. Tu niestety pękł. Przy uderzeniu magnesem, ale i tak jest to tylko fragment. Jest to stary garnek. Jest to garnek z początku XX albo z końcówki XIX wieku, ale raczej podejrzewam, że z początku XX wieku. Wyobraźcie sobie, jak on mógł wyglądać. No, takiej wysokości był mniej więcej jak jest ta ścianka. Był dość wysoki. No i miał uszy, chyba z dwóch stron powinien mieć. Ucho takie. Super. Kiedyś znalazłem w Anglii podobny, na wykopkach. Jeśli chcecie, a nie na wykopkach, na łowieniu magnesem. Wpiszcie sobie magnes neodymowy oponę. Znalazłem oponę od samolotu. I tam znalazłem też taki garnek, no w lepszym stanie. Też nie był cały, nie był kompletny, ale był podobny, w podobnym stylu. O, patrzcie, tutaj brakujący element z tej strony. No niestety magnes uderzył w niego bezpośrednio i się rozwalił. I tak jest w stanie takim agonalnym. No nic. Ale fancik fajny. O, ej, słuchajcie, wlazłem do wody. Spójrzcie, jak hardkorowo. Normalnie centymetr mnie dzieli, żeby mi się nalało do gumiaka. Ale to tylko dlatego, że magnes tutaj coś miał. I nie dało się tego odczepić, więc wlazłem do wody. Poruszyłem i udało się, patrzcie. Jest wiadro. Jest wiaderko. Ach. Teraz muszę się wycofać. Tutaj jest mniej głęboko. <laughs> O. O, dobra, tutaj już moje gumiaki są bezpieczne. Ach. Opla. <laughs> No patrzcie, jest szansa na zdobycie czegoś naprawdę porządnego.
Jest, wyszło. Już bałem się, że utknęło. Na dobre. Na wosku się tu trzyma, zaraz spadnie. Opla. No właśnie odpadło. Kurczę. Patrzcie. Tutaj jest taki fragment. Jakiejś barierki chyba. A to wisiało. To wisiało jeszcze na tym. Muszę wejść do wody jeszcze zobaczyć. Może jeszcze coś jest. A do tego jeszcze był przyczepiony taki przewód hamulcowy. Udało się też wyjąć. Buteleczki zapakowane. A zaraz wracam po złom. I po ten kanister. No, już połowiłem, ale jeszcze zobaczyłem tutaj taką skarpę z krzakami. Spójrzcie, co tutaj jest. Spójrzcie, ile tu jest żelastwa. To są szyny kolejowe. Ja. Szyny kolejowe, pręty. Tu jest z tego... Kurczę, to jest kilka ton tego. Tu jest jakaś beczka mała. Ale patrzcie. Skąd to się tu wzięło? A to co? Co to jest? Mi się wydaje, że to jest coś od jakiejś maszyny rolniczej. I to jest całe... Patrzcie, całe to jest... To chyba aluminium. Niesamowite. Jakiś śmietnik. Patrzcie, doniczki po kwiatkach. Gruzowisko. No ale te szyny kolejowe to jest po prostu coś niesamowitego. I te pręty. No skąd szyny tu? Gdzieś skądś z jakiegoś starego, jakiejś starej linii kolejowej musieli to rozebrać, no i przytargali tutaj. O, a tutaj taka wielka miednica. Balia taka. Cała porośnięta też. Kurczę. O, tam izolator jest też jeden. Taki mały. Szklany. I też kupa złomu, siatek. Wow. Grubo. Biorę to.
Dzięki bardzo za waszą obecność.